Kochani, chciałam się z Wami dzisiaj podzielić kolejnym sukcesem studiów M B A. W zeszłym live'ie odpowiadałam Wam o nominacjach naszych czterech programów M B A do wysokich klas według Stowarzyszenia Edukacji Menedżerskiej Forum. Natomiast dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o kolejnym wyróżnieniu. Jest to certyfikat i znak jakości Studia z Przyszłością, który przyznawany jest w edycji konkursu pod tytułem Studia Przyszłość, z Przyszłością. Jest to konkurs, w którego kapitule zasiadają najbardziej znani profesorowie z Uniwersytetu Wrocławskiego, Śląskiego, Warszawskiego. I celem tego konkursu jest wyodrębnienie takich programów studiów, które odznaczają się przede wszystkim innowacyjnością, wysoką jakością kształcenia i prorynkowością, dlatego że takimi najważniejszymi kryteriami jest to, jakie innowacyjne elementy są stosowane w procesie kształcenia studentów, czy dany program realizowany jest na bardzo wysokim poziomie i czy jest mocno um, osadzony w realiach społeczno-gospodarczych. Więc te wszystkie kryteria nasz program spełnił i bardzo się cieszę, że mogliśmy uzyskać takie wyróżnienie. Certyfikat otrzymamy na specjalnej gali, która zostanie zorganizowana w kwietniu. Ten tytuł został przyznany specjalności M B A na kierunku zarządzanie. I teraz chciałam króciutko jeszcze opowiedzieć o tychże właśnie studiach, które nazywają się Executive w wersji polskiej i International w wersji angielskiej. Prowadzimy jeszcze rekrutację na te studia. Na semestr letni rekrutacja jeszcze trwa do końca lutego. Studia Executive realizowane są we współpracy z bardzo silnym partnerem biznesowym H H L Leipzig Graduate School of Management. To jest jedna z topowych uczelni europejskich, która została nazwana Number One Entrepreneurial University in Germany. I na wersji International wykładowcy przyjeżdżają do nas uczyć naszych studentów. Są to wybitni profesorowie, równocześnie praktycy biznesu, którzy mają duże doświadczenie w firmach konsultingowych, są absolwentami Harvardu, niektórzy z nich, czy też założyli własne startupy. Te dwa programy, o których mówiłam, to są studia magisterskie dwuletnie, które kończą się uzyskaniem dyplomu magistra na kierunku zarządzanie. Natomiast oprócz tego w naszej bogatej, czternaście pozycji mamy w tej ofercie, czyli w naszej bogatej ofercie studiów M B A mamy studia roczne, podyplomowe, dwusemestralne, które są studiami specjalistycznymi. E, mianowicie, y, przygotowują one do konkretnego zawodu, można powiedzieć, ponieważ koncentrują się na specjalistycznej wiedzy i umiejętnościach z danej dziedziny biznesu. I tak na przykład y, od marca będziemy chcieli uruchomić studia, które nazywają się Project Management and Leadership. To są studia unikalne pod tym względem, że łączą one tradycyjne podejście do zarządzania projektami z bardziej nowoczesnymi technikami agile. Można powiedzieć, że to jest takie unikalne połączenie tradycyjnego podejścia z nowatorskimi technikami, w których bardzo ważna jest rola lidera projektu. Wykładowcami są praktycy biznesu, którzy mogą podzielić się z uczestnikami swoim bogatym doświadczeniem, ponieważ większość z nich pracuje w jednej z największych korporacji w I B M. Kolejne studia, o których chciałam opowiedzieć, to są studia M B A w administracji publicznej. Otwieramy już siódmą edycję tych studiów, cieszą się ogromną popularnością. Skierowane one są do jednostek samorządów terytorialnych, do osób, które zajmują się zarządzaniem publicznym. Wykorzystuje się w nich bardzo nowatorskie, niekonwencjonalne techniki, które budowane są na podstawie nowoczesnych trendów, jak rozwiązywać problemy w administracji publicznej, na podstawie tego, jak to robią nasi sąsiedzi na przykład. Dlatego odbywa się wizyta studyjna w Niemczech, w Brukseli i to właśnie stanowi o tej wartości dodanej tego programu. Kolejny program, kochani, to M B A Digital Transformation. To jest nowość, którą e, chcielibyśmy bardzo uruchomić e, w tym semestrze letnim. To są studia, które e, inicjują e, zejście z takiej tradycyjnej ścieżki rozwoju, podjęcie ryzyka i otwarcie własnego startupu. Ponieważ wykładowcami na tych studiach, to są studia sto procent online, więc mamy wykładowców z całego świata. Mamy wykładowców z Indii, z Niemiec, z Włoch, z Wielkiej Brytanii i nawet ze Stanów, proszę Państwa, z Doliny Krzemowej. Wykładowcami są świetni przedsiębiorcy, którzy mają po kilka, kilkanaście startupów i właśnie oni tymi przykładami z życia chcą się podzielić ze słuchaczami i nauczyć ich, jak odnaleźć się w tym świecie digitalizacji cyfrowej. I wreszcie na koniec chciałam opowiedzieć Wam też o kierunku M B A Lean Management, który chcemy uruchomić w kwietniu. To są jedyne takie studia w Polsce, które pozwalają na nauczenie się, jak zarządzać w kulturze Lean. Mają one bardzo praktyczny charakter, oparty na warsztatach, grach symulacyjnych, wizytach studyjnych w przedsiębiorstwach, a także w Lean Service Institute w Niemczech. Oparte są na autorskiej metodzie Case Study dwa, która pozwala na implementację projektów w otoczeniu przemysłowym. I co ciekawego jeszcze odnośnie tych studiów, to każdy słuchacz ma swojego osobistego trenera Lean, który pozwala mu rozwijać swoje umiejętności poprzez kolejne szczeble, które umożliwiają na zdobywanie poszczególnych certyfikatów. Certyfikat Lean Leadera, Lean Coacha i Lean Managera.
Jeszcze mamy, proszę Państwa, w ofercie bardzo ciekawe studia, takie jak M B A Robotyzacja procesów biznesowych, to są studia też sto procent online, M B A Zarządzanie kapitałem ludzkim, to są studia, które są w wersji hybrydowej, e, warsztaty, mm, stacjonarne, e, z praktykami plus specjalna de-, dedykowana platforma e-learningowa do wykorzystania dla studentów. M B A Process Management to są studia, które są, e, jakby kalką studiów Lean Management, ale odnoszą się do sfery usługowej, ponieważ Lean Management odnosi się do sfery produkcyjnej. Także myślę, że każdy z Was znajdzie dla siebie coś, e, dobrego. Studia M B A mogą stać się taką trampoliną do rozwoju własnej kariery osobistej i według badań prowadzonych przez, e, firmy doradcze wpływają na znaczne zwiększenie zarobków, czego Państwu serdecznie życzę i życzę Wam, żebyście zrobili ten skok na trampolinie, bo stać Was na więcej.